Dzień dobry. Chciałbym zrecenzować Monsuno, a dokładnie metalową kapsułę, a, to, a tam to jest Lock, to jest zero jeden Lock, a dokładnie to, to, to Monsuno z Cortechu. No i zobaczmy pudełko. Tutaj jest od razu napisana nazwa i logo Cortechu, a tutaj jest zero jeden. Posiadaczem loka jest Chase Suno, a tutaj mamy napis Monsuno, tutaj me metalowy. Tutaj są takie rzeczy, ale ja jeszcze nie umiem czytać, więc nie bardzo mogę wam to powiedzieć. No i tutaj są dwa napisy Monsuno. No i tutaj jakaś data czy coś. A tutaj... No dobra, tutaj była kapsuła. Ja ją wczoraj odpakowałam, a teraz przyjrzymy się kapsule. Kapsula prezentuje się bardzo dobrze. Tutaj jest napis zero jeden Lock. A zobaczmy de-, namalowaną, namalowaną bestię. Bestia wygląda bardzo dobrze. Detale są bardzo ładne. No i Lock jest bardzo fajnym Monsuno. Tutaj logo Cortechu, jak widzicie. Ja to kupiłem w Realu, więc kupujcie. No i teraz przetestujmy. Tylko mu, yy, chwilka, tylko przerwa, muszę przejść. Musimy pójść. No dobra. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery. No dobra. Monsuno jest bardzo dobry. Łącznie z detalami. Tutaj są jakieś napis, napisy. A pudełko ma napis cztery i plus. No, może. A moja ocena to sześć na sześć. Papa. Czołem. Premierował Mikołaj Kalwinek. Już.